Witam wszystkich miłośników kart, bo przygotowałam tutaj coś specjalnie, specjalnie dla tych, którzy lubią karty i ostatnio ktoś pytał mnie o to, żeby pokazać kolekcję moją kart Tarota. Wyłożyłam to wszystko sobie na biurko i rzeczywiście no, jest tego trochę. Film może być troszkę długi. No ale jeżeli ktoś lubi i chciałby zobaczyć, to podzielę się bardzo chętnie tym, co mam. I powiem kilka słów o taliach, czy je używam, czy ich nie używam, czy dużo, czy mało i tak dalej. Mam oczywiście swoje jakieś tam ulubione talie, historyczne na przykład. To jest pierwsza talia, którą pokażę, bo akurat tak mi tutaj pasuje, żeby ją pokazać, bo miejsca już na biurku nie ma. <laughs> Także możecie sobie zrobić coś do picia i usiąść wygodnie i popatrzeć wraz ze mną na te wszystkie talie, bo jest to czas taki, gdzie możemy sobie, ja mogę sobie na to pozwolić, tak? Po jakimś długim dniu pracy dzisiaj właściwie. I to jest Golden Tarot. Mary Pickard tutaj jest osobą, która zrobiła porządek, to znaczy ona w jakiś sposób tutaj przedstawiła, napisała, zebrała w całość różne historyczne rzeczy na temat Visconti Sforza, takiej talii Tarota. I tu jest historia, ta książeczka jest bardzo dobra, te karty pierwszy raz były opublikowane w 2013. Jeśli ktoś chce więcej wiedzieć na temat tej talii, to u mnie w zakładce karty Tarota jest cała ta talia pokazana. Pokażę tylko kilka kart i powiem, że to są właściwie karty, których nie używam. Natomiast są one kartami, które chciałam mieć ze względów historycznych. Tutaj akurat mamy, o, tutaj mamy Królową Kielichów. Bardzo ładna. Podobają mi się twarze. Tutaj też mamy, to jest królowa. To jest, nie, to będzie paź. To będzie paź kielichów. Tutaj mamy miecze. No nawet jest, a nie, jest potasowana. Chciałam Wam pokazać, o tu mamy zmartwychwstanie i jak widzicie nie ma tutaj ani numerów, ani nazw, ale karty są naprawdę piękne. No są piękne, historyczne, takie inne. Warto mieć w swojej kolekcji.
No to taka to jest talia i to jest Visconti Sforza Deck Mary Packard. Tylko są jakieś jeszcze inne wydania. Akurat ja chciałam to wydanie specyficznie, bo tutaj ta książeczka jest bardzo fajna, dołączona do tej talii. Race Point Publishing tutaj jest wydawcą. Dobrze, to teraz taką talię. O! Właśnie. Tutaj takie drzewo wisiało. <laughs> To jest talia, którą bardzo lubię, która właściwie Art of Life, karty, które używam. Używam ich dla siebie. One są fascynujące, mają świetne tutaj cytaty. Van Gogha, proszę bardzo, mamy William Shakespeare tutaj w Sprawiedliwości, mamy cytat. Ja ich używam w ten sposób, że tasuję i sobie na przykład na tydzień wybieram jakąś kartę, która później tutaj jest u mnie na wystawie, na jakimś takim widocznym, w takim widocznym miejscu stoi. Przefantastyczna, przefantastyczna karta umiarkowania. Harmonia. Tutaj mamy asa mieczy, 6 kielichów. Bóg dał nam pamięć, dlatego możemy mieć róże w grudniu. Także widziałam też inni ludzie też na YouTubie pokazują tą talię bardzo często. Ona jest naprawdę bardzo piękna. 9 kielichów. Super, super talia. No to był Art of Life. Karty Tarota zrobione przez Charlene Livingstone. US Game Systems. No dobrze, to ta idzie talia już na bok. Następna talia, która jest no, taką bardzo moją ulubioną, ale to jest czeska talia i ja nie dostałam jednej z kart. I właściwie chciałam się odezwać do tych czeskich przyjaciół, żeby mi tam, gdzie kupiłam, żeby mi przysłali.
Natomiast przegapiłam i nie mam jednej z kart. I mam wrażenie, że to jest słońce. Nie kupiłam innej wersji. Ta jest piękna, tutaj ma takie super brzegi. Barbara Moor jest autorką ilustracji Ali Fell. Bardzo tutaj uwielbiam tą ciemność w tych kartach. Używam dla siebie tej talii, ponieważ w związku z tym, że nie mamy tutaj jednej z kart, to znaczy ja sobie tą kartę akurat zrobiłam. No zobaczcie, jaka wspaniała szóstka mieczy. Nie wiem, czy może bliżej pokazać Wam, będzie lepiej widać. Naprawdę fantastyczna talia. Zrobiłam sobie... O, to jest jedna z moich ulubionych kart. Chciałam znaleźć jeszcze tą, którą zrobiłam zamiast słońca. O, to jest moje słońce. <laughs> To jest dziesiątka kielichów. Natomiast ja po prostu dostałam dwie dziesiątki kielichów, dlatego jedną z nich zrobiłam po prostu słońce. Tak, tu też jest słońce. Dla mnie, ja to sobie wpisałam, więc jeśli robię, to jest też dla mnie ulubiona karta rydwanu. Jeśli robię czytanie dla siebie, no to widzę i wiem, że to jest wiadomo słońce, tak? To taka moja tutaj modyfikacja i moje zagapienie się. No po prostu czasem tak bywa. W nawale obowiązków gdzieś mi umknęło. Może ktoś ma taką kartę, albo może odezwę się kiedyś. Nie chcę teraz tutaj to wejść. Wydawcą jest Synergy, czeskie wydawnictwo. Robiłam pudełka do kart i patrzę, że cały czas jeszcze mam gdzieś klej wszędzie na palcach. Dobrze. Następna talia. To jest taka talia, którą mam, bo ona była jedną z moich pierwszych talii. Zanim jeszcze kupiłam tak dużo, to używałam właściwie tej talii i to jest... Gdzieś mam pudełko. Tak, to jest Ciro Marchetti.
Tutaj mam to pudełko. I też książka przez Barbarę Moor tutaj dołączona była. Myślę, że dalej mam tą książkę, gdzieś ją po prostu włożyłam. Ona nie ma jej tutaj w środku. To jest stara talia. Nie wiem, czy jeszcze są te talie. Myślę, że może ich już nie być. Dużo czytań robiłam takich przeróżnych z tą talią. Zresztą widać, bo jest taka poobijana trochę. Nie robię teraz z nią czytań, właściwie od długiego czasu nie miałam jej w ręku. Teraz z okazji tego, że pokazuję Wam karty, to patrzę. No, dziesiątka monet. <laughs> O, ósemka. Bardzo ładne są te karty. Jednak teraz jakoby leżą w szufladzie. Nie modyfikowałam, nic nie widziałam, jak jedna pani modyfikowała i się zastanawiała, jak to zrobić, żeby tu zostało to ten zielony tutaj symbol. A ja nie modyfikowałam, po prostu nie używam ostatnio tej talii, bo mam różnych innych dosyć sporo, więc tak wyszło. Jeszcze Wam pokażę od razu za ciosem talię, którą kupiłam w zeszłym roku, też Ciro Marchetti. To są tylko dwie talie, mam tego autora. Podobała mi się, czy ja wiem, to jest też Synergy wydawnictwo, ale po polsku. Jest właściwie cała talia po polsku. Nie wiem, o co chodzi, ale za każdym razem jak chcę robić czytanie z tą talią, to jakoś nie mogę, czy nie chcę, nie wiem. Jest tu drzewo życia, ale ścieżki na drzewie życia są inaczej ustawione niż te, które ja akurat mam w talii kabalistycznego tarota i tak jak ja czytam, to jest zupełnie inaczej. Może dlatego. Jest książeczka do tej talii, całkiem spora i po polsku, z opisami. Przyznam się, że właściwie nie miałam jej w ręku. <laughs> Chyba tylko na początku. Są opisy. Tutaj zamiast arcykapłana jest chyba wiara. Tak. O, mamy. Na pewno jest to dobra talia. Jest dosyć duża. Pewnie przyjdzie moment, to będę z nią, popracuję trochę z nią. Są bardzo ładne Ilustracje. Na pewno jest inna niż tą, którą bardzo dawno temu kupiłam. Ale Ciro Marchetti jest dosyć popularny w Polsce, z tego co wiem, i wielu ludzi używa tych talii. Także no, tu słońce mamy. <laughs> Tym razem jest. No są to bardzo ładne karty, duże, na pewno nie do czytań na YouTube, bo to nie jest właściwie możliwe, żeby zrobić więcej niż 3 karty, czytanie z 3 kart, żeby zmieściło się w kadrze. Porządne jest pudełko, bardzo dobrze wydana jest ta talia i na pewno, nie wiem czy na pewno, ale być może jest dostępna jeszcze w Polsce. Takie mam wrażenie. Mam niewiele polskich wydanych przez Polaków talii, bo jednak nie jeżdżę tak często do Polski. Co dalej? Dalej mam taką talię John Bauer Tarot. Tą talię akurat robiłam pierwsze spotkanie i możecie sobie ją obejrzeć. Pudełko jest bardzo zwykłe, zwyczajne, takie jak widać. Ale talia jest naprawdę super. Te ilustracje są przefantastyczne. To jest wydawnictwo Lo Scarabeo i w małej białej książeczce niewiele tutaj mamy. Jest John Bauer Tarot i tylko tam 13 stron, może 15 w tej książeczce jest. No się pomyliłam, 18, 19, tak. I potem są inne języki. W każdym razie talia jest naprawdę bardzo ładna. Zrobiłam ją sobie na czerwono, tak jak widzicie. Pasowało mi to do tych rewersów. I to są naprawdę śliczne ilustracje. Są dla mnie niezwykłe. Te gnomy i te takie księżniczki. No, super. Nie robiłam z nią czytań, bo no, trzeba sobie usiąść, posiedzieć z tą talią. Na razie podziwiam. Niektóre ilustracje są dosyć ciemne i oczywiście nie jest to talia dla początkujących. Taka ładna talia. Bardzo ładna. Jeśli ktoś chciałby kupić, to ona jest cały czas dostępna. Chyba w wielu, wielu miejscach online. John Bauer Tarot, Lo Scarabeo wydawnictwo. Prześliczne ilustracje. Uwielbiam. Moją bardzo pracującą, pracowitą, bardzo fajną talią jest Druid Craft Tarot. Obcięłam wielkie ramki To znaczy obcięłam tak, że jeszcze zostały prawa autorskie. Pokuszę się pewnie, żeby obciąć te prawa autorskie w końcu. Na razie to ją używam i tutaj pomimo tego, że pozłacałam, to ona się tak już zużyła dosyć. W książeczce jest sporo informacji i to może być talia dla początkujących, bo to jest Rider-Waite-Smith, czyli najbardziej popularna talia, która jest używana do tego, żeby uczyć się tarota. No i są tutaj takie druidowskie, bardzo leśne, bardzo takie celtyckie przedstawione postaci. Mamy też takie scenerie. O, 8 kielichów. Jaka przecudna karta. Naprawdę, coś fantastycznego. I 9 mieczy. Także podąża za systemem, tym najbardziej popularnym. I spokojnie można tutaj tą talię sobie kupić. Jeśli ktoś chciałby uczyć się tarota, to jak najbardziej. Co prawda książeczka jest mała, ale wiem, że jest też aplikacja na telefon i można sobie tą aplikację ściągnąć, tylko że jest po angielsku. Tutaj moim ulubionym ilustratorem kart jest Will Worthington i mam jeszcze karty wyroczni też i karty Lenormand, które on ilustrował. Ale to przy okazji pokażę. Mam też taki zestaw. Właściwie to jest jedna talia, którą kupiłam, tarot mityczny i to jest po polsku. Jak widzicie, tarot mityczny, już ktoś wpis zrobił pod moim filmikiem, który zrobiłam jakiś czas temu. Porównanie tych dwóch talii, możecie sobie też to obejrzeć, jeżeli ktoś ma ochotę. To jest nowe wydanie, a tutaj jest stare wydanie. Muszę powiedzieć, że stare wydanie jest moim bardzo ulubionym wydaniem. Już zaczynając od rewersów. Widać różnicę, tak? Książka na pewno jest bardzo fajna, bardzo polecam, można rzeczywiście skorzystać, poczytać. Nie mam poukładanych tych talii w kolejności, ale jeśli ktoś naprawdę jest zainteresowany, chciałby obejrzeć, mogę Wam jedynie poszukać, jeśli znajdę oczywiście, cesarzową, która jest tutaj w tej talii olśniewająca.
Tutaj duża różnica jest w jakości kart, w kolorach, na niektórych kartach są inaczej przedstawione ilustracje, ponieważ ilustratorem był ktoś inny. Tutaj w tej talii starszej i w tej nowszej też był ktoś inny. Nie będę tu wszystkiego pokazywać, bo ten film będzie okropnie długi. Cesarzowej jakoby nie mogę znaleźć. Tutaj głupiec. Może chociaż głupca znajdę. Fajna jakość jest tych starych kart. One są z 86 roku i naprawdę to jest arcykapłanka. Przefajna. O, cesarzowa. Tutaj być może jeszcze głupca też bym znalazła, ale nie chcę przedłużać tego filmu. W każdym razie talia jest, to jest śmierć. Talia jest naprawdę doskonała. Jeśli ktoś lubi mitologię i te wszystkie przygody, wyjazd, wyprawa po Złote Runo i <laughs> inne postaci, które mają dużo różnych przygód, to ta talia jest rzeczywiście fajna. Zresztą widać po tej okładce, po tym opakowaniu, że jest to stara talia. Nawet, no nie. Nieważne. W każdym razie bardzo lubię i używam od czasu do czasu. Na pewno wszyscy znają tą talię i nie muszę tutaj za bardzo opowiadać o niej. Troszeczkę zwiększę tutaj wizję. Książeczka znacie, jeśli ktoś nie zna, rzeczywiście jest kilka słów, ale są fajne. I mamy zamiast pażów mamy córki, synów, zamiast rycerzy matkę, czyli energię żeńską królowej i ojca jako męską energię, jako królów. Mamy pudełko w pudełku. Dawno, przyznam się, nie używałam tej talii, ponieważ oczywiście są inne, które bardzo mi się podobają i lubię. Ale zobaczcie, jaka tutaj jest piątka. Zresztą myślę, że wszyscy znają. Mnie urzekły kolory i ta czerń wraz z tymi kolorami jest po prostu przefantastyczna. Dobrze się czyta. Bardzo miła ta talia jest. Hermit, czyli pustelnik. Tutaj mamy matkę buław.
Ciemne niektóre są karty i ta ósemka na przykład jest tutaj straszna. Akurat nie bardzo lubię tą kartę, ale no cóż zrobić. Ta śmierć też nie jest moją ulubioną. Ale na przykład umiarkowanie, asy, kielichy. Bardzo fajna talia. No i dobrze się nią czyta. Też do niej mam tej samej autorki, czyli Kim Krans, wyrocznie. Animal Spirit. Myślę, że wielu z nas ma. Właśnie odłożyłam archetypy, bo przecież to nie tarot, które mi tutaj znalazły się pod ręką. Następna talia to jest talia The Golden Wheel i to jest talia taka wschodnioeuropejska, tak przynajmniej nazywają ją. Bardzo rosyjska w moim odczuciu. Namalowana przez Milę Losenko. Tutaj w książeczce jest jej zdjęcie. Bardzo sympatyczna osoba, która jest artystką. W sumie dosyć młodą, bo urodzoną w marcu 1984 roku, tak? Książeczka jak książeczka. Jest fajnie wydana, bo i okładkę ma kolorową. Na pewno no jest to jakaś mała biała książeczka, ale no ma trochę informacji. Nie ma za dużo o tej talii tam, ale są karty bardzo ładnie namalowane i zilustrowane. No ten akurat arcykapłan to nie jest mój ulubiony, to też muszę <laughs> powiedzieć, ale są inne karty, które na przykład bardzo mnie urzekły w tej talii. Szczególnie karta Świat. Paź też jest fajny. 7 kielichów. Słońce. 8 mieczy. No, bardzo... Na przykład no, są karty, które są fantastyczne. No, są też takie, no jak w każdej talii. Nieraz kupuję na przykład talię, bo jedna z kart jest po prostu genialna. No i tak to potem wygląda. Tutaj ta osoba wygląda na Jezusa, to jest pustelnik, tak? No coś takiego. Rycerz, dwa miecze. Ładna talia. Nie zrobiłam żadnego tutaj niczego z tą talią. Miałam taki zamiar, ale jeszcze nic nie było w planach, nie było czasu. <laughs> Talia jest wydana przez kogo? Nie wiem przez kogo. A, US Game System. <laughs> Okej.
Dobrze, to patrzmy dalej. Teraz tak, dwie talie, w sumie jedna talia. I to jest Maryel Tarot, zrobiona, namalowana przez Mary White. Talia jest super. Książeczka jest dosyć trudna w sumie. Tu jest dużo też po angielsku, dużo jest poezji. No tak trzeba się wczytać, rzeczywiście posiedzieć, naprawdę przeczytać to z uwagą dużą. Ale jest ogromny przekaz w tej książeczce. Natomiast jeśli chodzi o karty, to czemu mam dwa zestawy? Ponieważ to jest pierwsze wydanie. I tak się złożyło, że przyszło do mnie pozłacane. Ja wcale nie wiedziałam, że takie pozłacane przyjdzie. To jest Schiffer Publishing i oni robią takie właśnie pozłacane, posrebrzane karty z ogromną ramką. Karty są duże, są bardzo ładne i niektóre z nich tutaj są inne niż w drugim wydaniu. Szczególnie to jest tak, arcykapłan jest inny, trzy miecze są inne. Myślę, że wszyscy znają ci, którzy uwielbiają karty. O, tu mamy arcykapłana akurat. Oprócz tego kupiłam też drugie wydanie, ponieważ jest mniejsze i nie ma ramek. Może to być inny wydawca i tak powiem, karty są mniejsze, ale mają inną energię zupełnie. Uwielbiam tą talię i jedną, i drugą. Na YouTubie czasem widzieliście czytania z tą talią. Natomiast jest to jednak inna energia niż ta z tej oryginalnej. Poprzez zmianę tych kart, tutaj mamy głupca. Chciałam znaleźć tego arcykapłana, ale to może nie być takie proste, więc myślę, że za chwilę wyłączę kamerę i poszukam. No i znalazłam tutaj. Mamy właśnie arcykapłana. Ten trochę jest przerażający, no ale cóż zrobić. Tutaj mamy arcykapłankę, gdzieś tutaj arcykapłanka, proszę, to jest różnica. To była oryginalna arcykapłanka, a tutaj mamy taką zmienioną, tak? Ponieważ dużo było dyskusji też, zmieniona została karta trzech mieczy. Z takiego ptaka, który tutaj wygląda średnio, znaczy dla niektórych osób była to przemoc wobec zwierząt, tak? A tutaj mamy to serce w tym momencie, więc tak jak mówię, jest to różnica w tej energii jednak, w tej talii.
bo są inne karty. Te się świecą bardzo, te są matowe, a te nowe, starsze się świecą, tego Schiffera. Natomiast te najnowsze są bardziej takie stonowane, chociaż też troszeczkę się świecą. No i tak to wygląda. Wydawnictwo Schiffer. Myślę, że zrobię przerwę i następna część będzie. Zapraszam Was na następną część, która będzie za chwileczkę. Pozdrawiam.